Właściwe tworzywo. Muszę przyznać, że wysunięty przez Searle'a argument chińskiego pokoju wydaje się bardzo przekonujący. Zresztą niektórzy z Was mi pisali o tym. Zdaje się dowodzić, że żaden zaprogramowany komputer nigdy tak naprawdę nic nie rozumie. Ale w takim razie co jeszcze zdaniem Searle'a jest potrzebne, by uzyskać prawdziwe rozumienie? Na czym polega istotna różnica między roborobkiem a prawdziwym człowiekiem, gdy chodzi o rozumienie? Edek wyjaśnia. Według Searle'a powodem, dla którego maszyny takie jak komputer Szanka i roborobek nie rozumieją, jest to, że są zbudowane z niewłaściwego tworzywa. Tworzywa? Tak, Searle nie przeczy temu, że maszyny mogą rozumieć. Bo przecież my też jesteśmy swego rodzaju maszynami. Jesteśmy maszynami biologicznymi. Jako maszyny biologiczne rozumiemy. Być może kiedyś w przyszłości będziemy umieli zbudować takie maszyny biologiczne w laboratorium. Tego rodzaju maszyny wytworzone przez człowieka byłyby zdolne rozumieć. Rozumiem. Problem z roborobkiem polega na tym, że on nie jest zbudowany z biologicznego tworzywa. Tworzywa. Metal i plastik to nie są odpowiednie materiały, jeśli chce się zbudować maszynę, która autentycznie rozumie. Maszyny z krwi i kości potrafią rozumieć. Maszyny z plastiku i metalu nie są do tego zdolne, bez względu na to, jak bardzo byłyby skomplikowane. Czy Searle ma rację? Czy rzeczywiście maszyna, która naprawdę rozumie, musi być zbudowana z krwi i z kości albo z jakiegoś innego materiału biologicznego? Tak jak my?